Jesteśmy w dzielnicy Oksywie, która jest ujęta w obszarze rewitalizacji i dla której zaplanowaliśmy szereg działań, które mają poprawić sytuację taką przestrzenną i społeczną tej dzielnicy. To jest lasek, który jest taki seminaturalny, został założony w czynie społecznym w latach pięćdziesiątych przez marynarkę wojenną i przez mieszkańców dzielnicy. To jest lasek, który został nam wskazany przez mieszkańców jako miejsce z wielkim potencjałem rekreacyjnym dla wszystkich północnych dzielnic miasta, ale jednocześnie miejsce, które, żeby je pokonać, trzeba pokonać różnicę terenu około trzydziestu pięciu metrów. W związku z tym były bardzo duże problemy, żeby suchą nogą bezpiecznie przejść z jednej, z jednej części dzielnicy w drugą.
Na etapie koncepcji, no bo tym się zajmowaliśmy, no staraliśmy się znaleźć optymalną ścieżkę pod kątem po prostu spadków, czyli musieliśmy rozciągnąć trasę ścieżki tak, żeby nie było dużych, dużych, żebyśmy nie pokonywali dużych nachyleń.
No, ta ścieżka łączy e, dwa poziomy Oksywia, czyli dolne Oksywie z, gór, z górnym Oksywiem. Naszym założeniem było, żeby zbudować je, z jednej strony dla osób, które są w stanie pokonać ją szybko, e, dobrego, łatwego przejścia na skróty przez las e, z dolnego tarasu na górny. I tu pojawiają się podesty i schody, z których mogą osoby sprawne skorzystać i bezpiecznie przejść. Z drugiej strony mamy dużo osób, które, dla których te schody będą wyzwaniem, a chcia-, chcieliśmy, żeby one tak samo mogły z tej ścieżki korzystać i myśląc w bardziej uniwersalny sposób i, i kierując się zasadami projektowania uniwersalnego, zaczęliśmy szukać, co zrobić, żeby tutaj poprowadzić tę ścieżkę może w trochę bardziej zawiły sposób, ale taki, który pozwoli na to, żeby spokojnie przejechać tutaj wózkiem, żeby osoba starsza mogła, nie bojąc się tych schodów, przejść, jednocześnie mieją, mając po drodze różne miejsca, w których może się zatrzymać, odpocząć.